Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was grę na Nintendo Switch Trek to Yomi. Jest to gra, która jest nietypowa, ponieważ jest czarno-biała i jest dwa i pół D, więc jak na dzisiejsze standardy dość nietypowo. A dlaczego jest czarno-biała? Ponieważ twórcy chcieli tutaj upamiętnić twórczość pana Kurosawy. A kim jest pan Kurosawa? Pan Kurosawa jest ojcem chrzestnym japońskiej kinematografii i wszelkich filmów o samurajach. Więc bierzmy się za to, zobaczmy, co jest w środku i jak to wygląda. Gładko poszło. No, wychodź. A, mamy soundtrack na płytce. Super. Generalnie soundtracki na płycie są dla mnie zawsze na propsie, a nie jakieś digitale, których nie cierpię. A na propsie jest, są jak najbardziej na plus. Mamy do tego artbook, oczywiście czarno-biały, no bo ciężko, żebyśmy dostali w kolorach artbook, skoro gra jest czarno-biała. I powiem szczerze, jest również bardzo klimatyczny. Jeżeli chodzi o cenę tej edycji, powiem szczerze, niestety nie pamiętam. Zapomniałem zapisać, przyznaję się bez bicia i nie zdradzę wam tego, ale nie były to jakieś zabójcze pieniądze. Myślę, że było to prawdopodobnie poniżej stu złotych. Gra wygląda ciekawie, powiem szczerze, chętnie spróbuję sobie w jakiś weekend usiąść, odpalić Switcha i zobaczyć, jak to wygląda, bo z tego co wiem, gra zebrała naprawdę dobre recenzje. Dobra, słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Jeżeli macie ochotę zagłębić się w czarno-białą historię samuraja, zachęcam was do tej produkcji. Myślę, że się nie zawiedziecie, więc jeśli macie ochotę, dajcie znać w komentarzach, czy tego typu przygody samurajów w czarno-białym otoczeniu są dla was intrygujące. Trzymajcie się, cześć!